Drogi mężczyzno, drogi kandydacie na mężczyznę, bo jak jesteś mężczyzną, to możliwe, że już to wiesz i to stosujesz. Jeżeli kobieta ma do ciebie pretensje, nie dość, że strzeliła focha, to jeszcze ma pretensje i nazywa cię w sposób niekulturalny, ordynarny. Odzywa się do ciebie po chamsku twoja ukochana kobieta, nie jakaś obca, tylko twoja ukochana kobieta, jeżeli ma tak dużo żalu do ciebie, że postanawia go wylać, a ty nie bardzo czujesz się winny temu. No po prostu patrzysz na tą kobietę i myślisz sobie, wariatka. Z jednej strony patrzysz i myślisz, kocham ją, a z drugiej strony myślisz sobie, wariatka, tak się nie zachowuje normalny człowiek. W końcu nie jesteś winny bezpośrednio temu zachowaniu, tylko w jakiś sposób pośrednio przez to, że w ogóle istniejesz, że się napatoczyłeś. To moja propozycja, jak dojdziesz do wniosku, że to jest wariatka, to zachowaj się jak prawdziwy mężczyzna. Jak się zachowuje prawdziwy mężczyzna? Prawdziwy mężczyzna bierze tę wariatkę w ramiona i tuli. Przytula, pociesza, gładzi po główce, klepie po dupce i nie traktuje jej jak normalnego człowieka, bo normalny człowiek się tak nie zachowuje. Tak się zachowuje albo wariatka, albo kobieta pod wpływem narkotyków. Jeżeli wiesz, że twoja partnerka nie brała narkotyków, to znaczy, że jej szaleją hormony. Dlatego przytul tę wariatkę, ponieważ ona nie jest temu winna, że natura wstrzyknęła jej coś takiego, co powoduje, że ona nie panuje nad sobą. Ona nie jest od tego, żeby nad sobą panowała. Ona jest od rodzenia i wychowywania dzieci. Wykarmienia. Ty jesteś od tego, żebyś był mądry, żebyś popatrzył na nią serdecznie, czule i powiedział jej, że ją kochasz, a nie mówił tego, co myślisz.